Dzień dobry, witam Państwa bardzo serdecznie. Nazywam się Adam Rafał Kaczyński i chciałem powitać Państwa w naszym nowym cyklu filmów poświęconych historii Legionowa i powiatu legionowskiego. Nasz pierwszy film będzie opowiadać historię nieistniejącej już dzisiaj linii kolejowej, która łączyła bezpośrednio Legionowo z Nasielskiem. Zapraszam zatem Państwa na spacer po pozostałościach tej linii. Linia kolejowa do Nasielska rozpoczynała się tuż za dzisiejszą stacją kolejową PKP Legionowo-Piaski. Dwa tory łącznikowe zapewniały sprawny przejazd pociągów jadących zarówno od strony Wieliszewa, jak i też bezpośrednio od strony Legionowa. Do dziś dnia w terenie, tutaj w okolicach ulicy Brzozowej, zachowały się ślady nasypu, którymi biegł tor prowadzący do stacji kolejowej Łajski. Właśnie w tej chwili udamy się wzdłuż tego dawnego nasypu bezpośrednio do miejsca, w którym znajdowała się początkowa stacja tej linii, czyli stacja Łajski. Najważniejszym miejscem na nowo wybudowanej linii kolejowej była stacja kolejowa Łajski. Choć nie wybudowano na niej żadnego budynku stacyjnego, to jednak była ona miejscem kluczowym ze względu na to, iż to właśnie tutaj na tym obszarze znajdowały się cztery bocznice, które służyły zarówno do formowania składów, jak i również do regulacji ruchu pociągów na tej linii jednotorowej. A przypomnijmy, iż niewielkie mijanki umożliwiające przejazd jadących z naprzeciwka pociągów znajdowały się właśnie tutaj w Łajskach, jak i też na stacji kolejowej w Skrzeszewie.
Do dziś dnia po stacji kolejowej w Łajskach tak naprawdę nie ma żadnych śladów. Jedynie przy ulicy nomen omen kolejowej w Łajskach możemy odnaleźć takie oto wielkie fragmenty betonu. Tutaj wystają jakieś fragmenty szyn. No, niestety ten teren zmienia się w tej chwili bardzo szybko i o ile jeszcze kilka lat temu dość wyraźny był ślad po nasypie, którym biegły tory, to w tej chwili to wszystko zostaje tutaj zabudowane, więc myślę, że te ślady, które są widoczne za nami, też już w najbliższym czasie stąd znikną. Decyzję o budowie linii kolejowej łączącej Legionowo bezpośrednio z Nasielskiem podjęto w roku 1938. Ta linia kolejowa była tak naprawdę kontynuacją wcześniejszego projektu, a mianowicie oddanej w 1936 roku linii kolejowej łączącej Tłuszcz z Legionowem. Koszty inwestycji były niezwykle wysokie. Sejm specjalną ustawą przydzielił na ten cel 4,5 miliona ówczesnych złotych, a przypomnijmy, że taka przeciętna pensja robotnika wynosiła około 250-300 złotych miesięcznie, 500 złotych to była bardzo dobra urzędnicza pensja, więc te 4,5 miliona złotych to dopiero daje nam takie porównanie w skalę wartości. Jeśli chodzi o parametry techniczne tej linii, to była to linia jednotorowa o łącznej długości 25 km. Problem polegał na tym, iż w znacznej mierze przebiegała ona przez niezwykle trudny teren. O ile tutaj w Łajskach czy jeszcze w Skrzeszewie te tereny piaszczyste były dość łatwe do budowy, o tyle dalej już na tych podmokłych nadnarwiańskich łąkach należało budować bardzo kosztowne nasypy. Bardzo dużym problemem technicznym było również wybudowanie przeprawy przez Narew. Problemem była tutaj bardzo duża różnica wysokości obu brzegów. Brzeg południowy, tutaj właśnie od strony Legionowa czy Skrzeszewa, był położony kilkanaście metrów niżej niż północny wysoki brzeg od strony Orzechowa i Nasielska. W tym celu z jednej strony wybudowano potężne nasypy, z drugiej zaś strony, tam od strony północnej, linię kolejową puszczono w specjalnie wyrytym na tą okazję głębokim wykopie. To oczywiście bardzo podnosiło koszta całej inwestycji. Warto wspomnieć, iż linia Legionowo-Nasielsk została wybudowana w rekordowym tempie. Oddano ją do użytku po nieco ponad 9 miesiącach od rozpoczęcia budowy. I to właśnie tutaj na stacji kolejowej w Łajskach 25 lutego 1939 roku miało miejsce uroczyste otwarcie linii. Zebrały się tutaj oficjalne delegacje z ministrem komunikacji, pułkownikiem Juliuszem Ulrichem na czele. Po Wysłuchaniu przemówień i przecięciu wstęgi z Łajsk wyruszył specjalny pociąg z delegacją rządową, który udał się w stronę następnej stacji w Skrzeszewie. I za chwilę też właśnie tam do Skrzeszewa podjedziemy. Drugą w kolejności po Łajskach stacją na linii kolejowej do Nasielska była stacja w Skrzeszewie. Do dziś dnia zachowały się tutaj pozostałości peronu. Niestety budynek dworca wybudowany w stylu modernistycznym został kilka lat temu rozebrany. Także dzisiaj możemy zobaczyć go jedynie na starych archiwalnych fotografiach. Wraz z budową linii kolejowej dbano także o rozwój infrastruktury towarzyszącej. Jedną z największych inwestycji było wybudowanie w Skrzeszewie, nieopodal stacji kolejowej, wiaduktu drogowego, który zapewniał bezkolizyjne skrzyżowanie z drogą prowadzącą z Marek i Zegrza w stronę Nowego Dworu Mazowieckiego. Do dziś dnia w tym miejscu znajduje się niemalże identyczny obiekt. Oczywiście ten oryginalny wiadukt z roku 1939 w trakcie walk frontowych został zniszczony. Odbudowano go w okresie powojennym, pomimo tego, iż nie było tutaj już linii kolejowej, ale tą linię planowano odtworzyć. Natomiast to, co widać za mną, jest efektem modernizacji drogi wojewódzkiej nr 631 dokonanej w roku 2009. Niemniej jednak warto podkreślić, iż ten obecny wiadukt znajduje się dokładnie w tym samym miejscu, co jego poprzednik z roku 1939. Zresztą doskonale możemy sobie porównać na zdjęciach te oba obiekty. Znacznie ciekawsza pod względem inżynieryjnym była część linii położona na północnym brzegu Narwi. Po wyjściu z wąwozu w okolicach Orzechowa linia wkraczała na nasyp, aby na chwilę przed stacją Wójtostwo zejść do normalnego poziomu gruntu. W tej chwili znajdujemy się przy jednym właśnie z takich wiaduktów kolejowych w pobliżu stacji Wójtostwo. Proszę zwrócić uwagę na to, jak solidne były te obiekty wykonane. Budowa w roku 1938-39, do dziś dnia ten beton naprawdę mocno się trzyma. Widać tutaj na nim jeszcze ślady po szalunkach. Natomiast sam wiadukt jest na tyle dobrze wykonany, że dzisiejsi wykonawcy mogliby się uczyć od naszych przedwojennych budowniczych.
W pobliżu wójtostwa znajduje się również wybudowany wraz z linią kolejową przepust. Tutaj kiedyś pod nami przepływała woda. No, dzisiaj teren jest już osuszony, natomiast sam ten przepust dalej jest wykorzystywany właśnie jako droga gminna. Linia kolejowa łącząca Legionowo z Nasielskiem była tak naprawdę kontynuacją wcześniejszej inwestycji oddanej do użytku w roku 1936, a mianowicie linii kolejowej łączącej Tłuszcz z Legionowem. Cały plan zakładał stworzenie takiej północnej kolejowej obwodnicy Warszawy. Największym problemem w latach 20. i 30. było olbrzymie przeciążenie warszawskiego węzła kolejowego. Dzięki właśnie puszczeniu nowych linii kolejowych przez Legionowo znacząco ten węzeł odciążano. Dzięki powstaniu tych nowo zaplanowanych linii prowadzących przez Legionowo i omijających zarówno warszawski węzeł kolejowy, jak i również stację w Modlinie, uzyskano znaczne skrócenie czasu przejazdu pociągów jadących od strony Wilna, Grodna i Białegostoku do portów w Gdyni. Jednym z nielicznych ocalałych do tej pory obiektów na trasie linii kolejowej Legionowo-Nasielsk jest budynek stacji w Wójtostwie. Do dziś dnia mieszkają tutaj ludzie. Sam budynek jest identyczny jak ten, który był wybudowany na stacji w Skrzeszewie. Na dole tego piętrowego budynku znajdowały się kasy i poczekalnie, natomiast piętro było przeznaczone na mieszkania służbowe dla kolejarzy. Zarys dawnego układu stacji jest doskonale widoczny do dziś dnia tutaj na tym podwórku. Ja idę właśnie w tej chwili krawędzią peronu. Z tej strony był peron, z tej strony podjeżdżały pociągi. Za Wójtostwem linia kolejowa prowadziła dalej przez las oraz pola, przecinając kilka mniejszych miejscowości. Natomiast na tym odcinku nie wybudowano już żadnej innej stacji. Tory nowej linii legionowskiej dołączały do linii prowadzącej w stronę Ciechanowa i Mławy w miejscowości Mogowo w pobliżu Nasielska. Do dziś dnia widać zresztą fragment nasypu, którymi ta linia legionowska dochodziła do głównej magistrali kolejowej.
Po uruchomieniu linia kolejowa Legionowo-Nasielsk była wykorzystywana głównie przez połączenia towarowe, ale funkcjonowały również dwa pociągi pasażerskie jeżdżące pomiędzy Legionowem i Nasielskiem. Co ciekawe, czas przejazdu pomiędzy tymi stacjami końcowymi wynosił 33 minuty. W porównaniu do starej linii kolejowej droga do Nasielska została w ten sposób skrócona o całe 11 km. Linia funkcjonowała jedynie pół roku. We wrześniu 1939 roku most na Narwi w trakcie walk obronnych został wysadzony przez polskich saperów. Z pozostałości dawnej linii kolejowej do dziś dnia wykorzystywane są oryginalne filary z mostu w pobliżu Orzechowa. W latach 60. XX wieku wykorzystano je do przerzucenia nitki rurociągu przyjaźni. Po rozpoczęciu okupacji niemieckiej odcinek linii od Nasielska do Wójtostwa jeszcze chwilowo był wykorzystywany przez wojska niemieckie. Natomiast w późniejszych latach okupanci niemieccy podjęli decyzję o rozbiórce całej linii. Nawierzchnię kolejową wykorzystano do naprawy linii kolejowych uszkadzanych w czasie nalotów bądź też na skutek działań partyzanckich. Większość tej bardzo dobrej jakości szyn i podkładów kolejowych została po prostu wywieziona przez Niemców, najczęściej w kierunku frontu wschodniego. Dzieła zniszczenia dokończono w okresie powojennym. Oczywiście plany odbudowy linii istniały przez dobrych kilkadziesiąt lat. Zresztą nawet w planach zagospodarowania przestrzennego pozostawiano odpowiednią rezerwę na położenie torów kolejowych. No, dowodem na to, iż te plany były, jest chociażby kwestia odbudowy wiaduktu w Skrzeszewie, pod którym byliśmy nieco wcześniej. Niestety znaczna część obiektów infrastruktury i budynki, jak i również same nasypy zostały rozebrane przez okoliczną ludność. Tutaj jednak było dobre źródło cennego i budulca w postaci cegieł z rozbieranych budynków, jak i też bardzo dobrej jakości piasku czy kruszywa, które bardzo chętnie wykorzystywano na swoich własnych placach budów. Całe odcinki nasypów, jest to szczególnie widoczne w Łajskach, czy chociażby właśnie w takich miejscowościach, tutaj już w pobliżu Nasielska, były po prostu rozkopywane. Do dziś dnia zachowały się jedynie niewielkie fragmenty, które mimo wszystko przypominają nam o tym, jak potężna to była inwestycja.